Siemanko wy moje spekulacyjne kasztany, portfelowe desperadosy i ETF-owe leniwce. Dzisiaj wbijamy z pazurem w sam środek finansowego kabaretu, gdzie LPP tłumaczy się jak dzieciak złapany na podjadaniu Nutelli, Orlen odpala sztuczną inteligencję, jakby miał zamiar skolonizować Marsa, a Kruk zasuwa za dłużnikami szybciej niż Janusz przed windą z promocją na schabowego. Będzie ostro, będzie dziko, będzie jak rynek w piątek 13 po konferencji Glapińskiego. Zapinajcie pasy, polecimy na pełnej obligacji. No to popatrzmy, jak Kruk sobie radzi w drugim kwartale roku 2025, czyli w czasach, gdy połowa Polski nie wie, czy bardziej się zadłużyć, czy od razu zbankrutować. Kruk zainwestował 577 milionów złotych w portfele wierzytelności o łącznej wartości 2 miliardy 581 milionów złotych. Czyli klasycznie, kupujemy cudze długi taniej, żeby potem chodzić za ludźmi jak upierdliwy sąsiad z osiedla, co pamięta, że mu kiedyś zabrano wózek na zakupy. Problem w tym, że ten nominalik spadł o 28% rok do roku, czyli portfel się skurczył jak, no wiecie co, w zimnej wodzie. A Kruk dumnie mówi, że wszystko zgodnie z planem. No przecież, jak masz plan byle nie zbankrutować w pierwszym półroczu, to rzeczywiście można powiedzieć, że się udało. 60% zakupów zrobili w Polsce, reszta poszła do Włoch, czyli do kraju, gdzie dług to właściwie styl życia. Brakuje tylko kolekcji mody jesień-zima, edycja windykacyjna. I teraz wisienka na torcie, czyli spłaty, czyli to, co Sówka Inwestówka lubi najbardziej. Czy ludzie oddali kasę? No to proszę bardzo. 987 milionów złotych spłat w drugim kwartale. 12% więcej niż w zeszłym roku, 7% więcej niż w poprzednim kwartale, czyli Kruku, gratulacje, ludzie zaczęli oddawać hajs szybciej niż politycy obietnice po wyborach. CEO Krupa cmoka z zachwytu i mówi, że pracowity i dobry kwartał, zbliżyliśmy się do miliarda spłat, 8% lepiej niż zakładaliśmy. No brawo kurwa. Cud, że nikt wam jeszcze nie zorganizował festiwalu windykacyjnego z Krupą jako DJ-em na scenie głównej. A w Hiszpanii? No cóż, tam podobno poprawiają efektywność w sądach. Czyli tłumacząc na ludzki, próbują coś ugrać, zanim połowa klientów im ucieknie do Portugalii. A teraz hit programu. Kruk sprzedaje kawałek portfela w Czechach i Słowacji, bo wychodzą z tych rynków. Czyli klasycznie, niby spłaty rosną, ale spierdzielamy, zanim zrobi się niebezpiecznie. I jeszcze taka mała ciekawostka dla tych, co lubią dokładne liczby. Gdyby odjąć tę sprzedaż, to wzrost spłat wyniósłby 9% rok do roku. Czyli nadal dobrze, tylko już bez tego pudrowania trupa. A jak wygląda całe półrocze? Zainwestowali 805 milionów złotych, czyli o 5% mniej niż rok temu. Ale nominalna wartość tych kupionych portfeli to już tylko 3 miliardy 670 milionów złotych, co oznacza zjazd o 37%. No pięknie, jak tak dalej pójdzie, to za 2 lata będą kupować długi za pokwitowanie do McDonalda i los na loterii. Podsumowując, Kruk robi co może, żeby wyglądać jak jastrząb, ale coraz bardziej przypomina gołębia z rozwolnieniem, który próbuje latać nad rynkiem, który sam go przeczyszcza. Inwestycje spadają, portfele się kurczą, a oni się cieszą, że ktoś jeszcze oddaje kasę. Ale hej, skoro plan był, żeby nie umrzeć do grudnia, to gratulacje, jeszcze żyją. Pytanie tylko, kto będzie miał więcej siły na końcu, dłużnik czy windykator? Rainbow Tours odpalił przedsprzedaż wycieczek na sezon zima 2025 na 2026 i już 36 541 osób dało się skusić na zimowy urlop marzeń, czyli all inclusive w hotelu z przeciekającym dachem i animatorem po dwóch Red Bullach. Czy to dobrze? No jasne, bo to o 7,1% więcej niż w zeszłym roku, więc prezes już pewnie zamawia nowe palmy w Excelu. Tylko że Sówka wie jedno. Jak Polak kupuje wycieczkę z półrocznym wyprzedzeniem, to znaczy, że inflacja jeszcze nie przypaliła mu portfela. Ale spokojnie, do listopada jeszcze zdąży. No to się porobiło, moi drodzy. Orlen Nasz narodowy paliwowy kolos z ambicjami większymi niż ego szefa na zebraniu kwartalnym ogłosił, że razem z Microsoftem robi największe wdrożenie sztucznej inteligencji w Europie Środkowej. Tak jest, dobrze słyszysz? Największe wdrożenie AI, czyli zasilamy rafinerię mózgami z chmury, a nie tylko ropą z Kataru. Sztuczna inteligencja ma teraz rzeźbić nie tylko w danych, ale też w cyberbezpieczeństwie, produkcji, analizie wszystkiego, co się rusza i oczywiście w poprawie efektywności pracowników, czyli klasycznie niech bot zrobi wszystko, a ludzie będą skupiać się na strategicznych zadaniach, czyli pić kawę i przeglądać Excela bez otwierania. Ireneusz Fąfara, prezes wszystkich prezesów, mówi, że transformacja energetyczna to wyzwanie. No nie mów, Sherlocku, jak wydałeś 380 miliardów złotych na wszystko, co świeci i ma kabel, to rzeczywiście lepiej, żeby chociaż AI to potem ogarnęła, bo księgowi już mają tik nerwowy od liczenia odsetek. Wiceprezes Soszyński, podjarany jak dzieciak na premierze nowego iPhone'a, będą copiloty, będą AI agenci, będzie efektywność i synergia, czyli korpogatka na pełnej petardzie. A Sówka wie, co to znaczy. Będzie mniej ludzi, więcej algorytmu, a Excel już sam będzie się tłumaczył z błędów do UOKiK-u. Powstanie też Centrum Kompetencyjne Sztucznej Inteligencji, bo jak się nie wie, co robić z nowym trendem, to zawsze można zrobić centrum. Brzmi zajebiście poważnie. Prawie tak, jakby AI miała ratować Orlen przed samym sobą. No i Microsoft, wiadomo, też zacierają ręce, bo jak ktoś im daje dostęp do 60 tysięcy pracowników, 1000 procesów, 200 spółek w kilkunastu krajach, to można z tego zrobić niezły pokaz mocy. Tylko czekam, aż Copilot zacznie pisać komunikaty IR zamiast rzecznika prasowego. I wiecie, co jest najpiękniejsze? Że AI będzie nie tylko wspierać logistykę, projektować strony i analizować dane o rynku ropy, ale też projektować strony internetowe. Czyli za moment, kupując benzynę premium na stacji, dostaniesz landing page zrobiony przez GPT i fakturę wygenerowaną przez Midjourney. Podsumowując, Orlen wchodzi w AI jak influencer w Bitcoina po nowym roku. Pompa jest, kasa się leje, Microsoft szczęśliwy, a pracownicy, cóż, oni będą odciążeni z prostych zadań, a potem z trudnych, a potem z roboty. Ale hej, przynajmniej będzie ładny dashboard z chmurki. Synektik, czyli ten od drogich zabawek medycznych, zafundował sobie lekkie cofnięcie. W 9 miesięcy roku finansowego 2024 wciągnęli sprzętu za 246 milionów złotych, czyli mniej niż w zeszłym roku, kiedy to było prawie 277 milionów. No cóż, widać, że szpitale już mają dość kupowania tomografów zamiast waty. Ale nie martwcie się, w trzecim kwartale jakoś się pozbierali. 99 milionów nowych zamówień, czyli więcej niż rok wcześniej. I tu już prezes może odetchnąć, bo backlog urósł jak grzyb po deszczu. Z 20 do prawie 33 milionów. A do tego aktywnych ofert mają na 137 milionów, czyli obiecali cuda, teraz muszą je dowieść. Krótko mówiąc, karetka nie stoi, ale trochę przegapiła światła. Zobaczymy, czy w kolejnym kwartale podniosą tempo, czy znów usłyszymy, że system zamówień jest wrażliwy na sezonowość i biurokrację. No i proszę bardzo, XTB wrzuca do systemu nowe funkcjonalności, żeby inwestorom nie wykradziono konta szybciej niż oni zdążą powiedzieć, co to jest ETF. Teraz oprócz staroświeckiego kodu z SMS-a można sobie odpalić TOTP, czyli Time Based One Time Password. Tak, ten cudowny system, gdzie przez 6 sekund czujesz się jak haker z filmu Matrix, zanim kod wyparuje szybciej niż twój zysk na CD Projekt. XTB tłumaczy, że cyberprzestępcy rosną w siłę. No szok, kto by się spodziewał, że jak połowa kraju wrzuca hasła typu Janek 123, to coś może pójść nie tak. Dane CERT-NAS pokazują, że w 2024 roku było ponad 103 tysiące cyberataków. No pięknie, prawie tyle, ile inwestorów, którzy myśleli, że kupią Teslę po dołku i będą rentierami do końca życia. Ale spoko, XTB mówi, nie ma lipy, robimy wszystko, co trzeba. Rozwijają metody uwierzytelniania, robią zabezpieczenia obowiązkowe i edukują klientów. I to się szanuje, bo wiadomo, inwestor wyedukowany to taki, który kliknie w kod z autentykatora, zanim kliknie kup cały portfel na dźwigni razy 10. Oczywiście nie ma co się podniecać, nie, że teraz nagle XTB To Fort Knox na sterydach. Po prostu dorzucili jedną funkcję, która powinna być standardem od lat. Ale cóż, lepiej późno niż z płaczem do supportu, że konto zniknęło razem z depozytem. Także Sówka mówi: dobra robota, ani nie klękam z zachwytu, ani nie przewracam oczami. Po prostu loguję się, klikam w autentykatora i czekam, aż inwestorzy zapomną, że bezpieczeństwo to nie tylko hasło kup S&P 500 i zapomnij. No to uwaga, Auto Partner w czerwcu zrobił przychód na poziomie 380,98 miliona złotych, czyli o 8,45% więcej niż rok temu. Czyli jakby nie patrzeć, kasa leci szybciej niż klient z warsztatu po wycenie naprawy klimatyzacji. Narastająco od stycznia do czerwca przychody przekroczyły 2 miliardy 213 milionów złotych. A to już robi wrażenie, jak na firmę, która sprzedaje rzeczy, o których przeciętny kierowca nie ma pojęcia, dopóki nie zagrzebie się w dymiącej komorze silnika. Czy to dobrze? No jakby nie było. Rośną. Czy to rewolucja? Nie, raczej klasyczna ewolucja po polsku. Taniej kup, drożej sprzedaj, a potem niech klient płacze, że amortyzator kosztuje więcej niż jego wakacje. Podsumowując, Auto Partner jedzie dalej swoim pasatem sukcesu, sypie przychodami jak złomiarz śrubami na wagę i póki co trzyma się drogi. Tylko niech nie zapomną, że wzrost to nie to samo co zysk, a 7% przychodowego plusa nie wystarczy, żeby inwestor dostał palpitacji ze szczęścia. No i się udało. Develia dostała od Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów błogosławieństwo do połknięcia Bouygues Immobilier Polska, czyli francuskiego odpowiednika budujemy blok, a potem udajemy, że mamy plan urbanistyczny. I to nie byle jak, przejęcie za 66,5 miliona euro, czyli jakieś 283 miliony złotych, czyli mniej więcej tyle, ile deweloperzy zarabiają, sprzedając mieszkańcom klitki z widokiem na śmietnik i miejscem na pralkę pod stołem. A wszystko to po to, żeby zwiększyć potencjał wzrostu banku ziemi. Czyli tłumacząc z korpo bełkotu, kupili więcej gleby, żeby postawić więcej sześcianów z nazwami w stylu Viva Cité, Lumea, Vivre i inne francuskie zaklęcia, które mają przykryć fakt, że to wszystko wygląda jak kopiuj wklej z PowerPointa z 2008 roku. Na koniec 2024 Bouygues miał około 1300 mieszkań w budowie i przygotowaniu, z tego 1098 miało już podpisane umowy deweloperskie, czyli klienci już zapłacili zaliczki i teraz grzecznie czekają, aż blok wyrośnie jak pieczarka po deszczu albo padnie jak serwer ZUS-u w dniu wypłaty. Ale najlepsze jest to, że Bouygues miał jeszcze 2800 mieszkań w gruntach zabezpieczonych umowami przedwstępnymi, czyli po ludzku ziemia już prawie ich, ale jeszcze trzeba dmuchać balonik nadziei, że ktoś wyda pozwolenie, zanim zmienią plan zagospodarowania i wyrosną tam magazyny albo kościół. I tak oto Develia powiększa swój zasięg. Warszawa 71% mieszkań, czyli klasycznie wciśnij ludziom cztery ściany i nazwij to apartamenty miejskie. Poznań 13%, bo ktoś musi tam mieszkać między stadionem a kebabem. Wrocław 16%, czyli wystarczająco, by udawać, że się tam rozwijają. Podsumowując, Develia połknęła francuskiego deweloperskiego żabojada i teraz będzie mu trawić cement w brzuchu przez najbliższe lata. A wszystko po to, żeby budować więcej, drożej, szybciej i z jeszcze bardziej poetyckimi nazwami typu Neopraga, które brzmią jak cyberpunkowy skład, a wyglądają jak typowe blokowisko z miejscem parkingowym na dachach sąsiadów. No i się porobiło. LPP dostało papierek z Komisji Nadzoru Finansowego, że może się elegancko dogadać, bo KNF zlitował się jak nauczyciel, który złapał cię na ściąganiu, ale uznał, że masz ładne pismo. Kara 1,8 milionów złotych. No dramat, po prostu dramatyczna kwota. Przecież za tyle to LPP kupuje guziki do jednej kolekcji w Reserve. W skrócie, chodzi o to, że LPP miało na sumieniu jedną małą rzecz. Zapomniało. Bidulki, że jak sprzedajesz cały rosyjski biznes w środku wojny, to może jednak wypadałoby powiedzieć o tym od razu, a nie dopiero jak cię ktoś przyciśnie do ściany jak mokrą ścierę w Lidlu. No ale spoko, już jest projekt układu, czyli coś w stylu: dobra chłopaki, nie bijcie, zapłacimy i idziemy dalej, tylko nie grzebcie w mailach. Zarząd przyjął to z pokorą, bo wiadomo, jak KNF mówi przyjmijcie karę, to nie pytasz dlaczego, tylko z której karty płacić, ale teraz robi się gęsto, jak w przymierzalni Mohito, w Black Friday. Hindenburg Research w marcu wsadził kij w szprychy i stwierdził, że cała ta sprzedaż rosyjskich spółek to bardziej teatrzyk kukiełkowy niż transakcja dekady. Raport brzmiał mniej więcej tak. LPP niby wyszło z Rosji, ale dalej tam działało przez słupy, cienie, kremlowskie duchy i umowy pisane krwią znikających właścicieli. A LPP oburzone jak influencerka, której ktoś ukradł kod rabatowy. Poszli z tym do prokuratury, bo przecież to nie może być tak, że ktoś kwestionuje ich czystą, krystaliczną moralność spod znaku kropowych bluz z hasłem Be Yourself. I oczywiście LPP przysięga, że nie ma żadnych powiązań z rosyjskimi firmami. Żadnych. 0, 0. Jakby ktoś odciął kabel do serwera, wyczyścił cache i wrzucił story z napisem nie prowadzimy działalności handlowej w Rosji. No przecież Instagram nie kłamie, prawda? Tylko problem w tym, że Hindenburg nie jest z tych, co rzucą oskarżenie i idą spać. Oni działają jak komornik z ADHD. Jak już cię dorwą, to sprawdzą ci wyciąg z konta, krzesła w salonie i listę zakupów z Biedronki. I jak znajdą ślad musztardy z Moskwy, to ci udowodnią, że jednak lubisz rosyjskie smaki. Podsumowując, LPP wpadło w medialne bagno, w którym każdy się okłada raportami, decyzjami administracyjnymi i prawnymi oświadczeniami, ale nikt nie mówi, co się naprawdę wydarzyło. Z jednej strony KNF mówi, dobra, zapłaćcie i będzie git, z drugiej Hindenburg odpala swoje bomby, a z trzeciej LPP krzyczy, my tylko szyjemy ciuchy, zostawcie nas. Sówka mówi jasno. Jak coś śmierdzi jak kompromis, wygląda jak pudrowana afera i jest polane sosem PR-u, to nazywa się to układ z KNF-em i kosztuje tylko 1,8 miliona złotych. Promocja trwa do wyczerpania reputacji. I to by było na tyle. Moje giełdowe hieny i dywidendowe cebul. Pamiętajcie, na rynku jak w życiu, albo kroisz, albo jesteś krojony. Klikaj, subskrybuj, dziel się tym mięsem z ziomeczkami, a ja wracam do analizy kolejnych finansowych trupów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku albo w raporcie kwartalnym. Kto wie, co szybciej jebnie. Jedna sprawa, nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie mam licencji, certyfikatów ani magicznej kulki. Także wszystkie inwestycje robisz na własną odpowiedzialność, a materiał to wnioski. Sówki.